Machasz mieczem jak cepem. Do stajni!
Twoja matka macha cepem!
Coś właśnie ci się tarcza sypie.
To się matka sypie!
To od mojej matki nic nie chciej! To księżna!
Chyba zamtuza!
Taki cwany? To zdejm tarczę. Pogadamy.
Panie! Nie trudź się! Zabiję go gołymi rękami!
Spróbuj!
Dobra.
Rękoma, nie rogalem!
Nie, ja cię nawet nie lubię! Gryź, panie! Panie, ja Ej!
Do ciebie!
Zabij go! O! Gratuluję, panie!
Rabuj go!
Nie ma sakiewki!
To zostaw!